Czy interesuje Cię tryb wieloosobowy w grze Killzone Shadow Fall? Jesteś ciekaw, jaki jest status serwerów? W poprzednim materiale zaprezentowałem New Recruits, a teraz sprawdźmy inne. Cześć, jestem Ephrio, a to już kolejny mój film dotyczący trybu wieloosobowego w grze Killzone Shadow Fall. Jeżeli interesuje Cię ta tematyka, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Poprzednio w swoim let's playu w trybie online Killzone Shadow Fall sprawdziłem New Recruits. I ten New Recruits oferuje trzy tryby rozgrywki. Zajmij i utrzymaj, gdzie naszym zadaniem jest po prostu przejąć niejako pewne anteny i pilnować, aby przeciwnik ich po prostu nie odbił. Do tego odszukaj i zniszcz w dwóch wariantach: obrona i atak. Atak polega na tym, aby po prostu detonować ładunki. W przypadku obrony musimy powstrzymać przeciwnika. Tym razem czas sprawdzić kolejne opcje trybu wieloosobowego. Zacznijmy od 24 Player Domination, jako pierwszy z brzegu. Może tym razem będę miał więcej szczęścia, jeżeli chodzi o liczbę graczy online. No to bez zbędnego przedłużania startujemy. Średni czas oczekiwania mniej niż jedna minuta. Aktywne gry w strefie wojny 0. Po raz kolejny. Gracze w najlepszej znalezionej grze też 0. Ale wciąż pozostałe znajdźki sieciowe. Wystąpił błąd. Kod błędu 30101 E_MMS_MODERATED. Ta strefa wojny została zmoderowana, nie można już do niej dołączyć. Po prostu sobie daruję. No, skoro się nie da, to się nie da. Anuluj. To w takim razie zamiast grać w 24 Player Domination, wezmę się za Team Deathmatch. Średni czas oczekiwania mniej niż jedna minuta. I są gracze. Widziałem przez chwilę, wprawdzie nie zdążyłem przeczytać, ale faktycznie byli. No, jestem otwarty na wszelkie możliwości, byleby tylko grać z ludźmi. Widzę, że prawie wszystko zezwolono. Są ludzie, super.
Oj, widziałem przeciwnika. To chyba jakiś dron mnie ostrzeliwuje. Był z tyłu. Mina! Ciekawe, czy... Jeszcze nie testowałem tego i nie wiem, czy mnie widać. Czy po prostu strzelał na oślep albo do kogoś za mną. Oj, wybrałem. Rzuciłem granatem zamiast strzelać. No ale tak to jest, jeżeli przy pierwszym meczu nie masz żadnych przeciwników. Nie wiesz, jak się steruje. Za dobrze to mi na razie nie idzie. Ale nie znam mapy. To znaczy pokręciłem się po niej trochę, ale... O tam, co pewien czas się ktoś kręci. Nie wiem, czy takiego leżącego to w ogóle jest sens ostrzeliwywać. O to jakiś liść, czy papier, a ja myślałem, że to ktoś idzie. Zabij jednego wroga z dowolnej broni celownikiem holo. Udało się. Tylko asysta.
Nawet nie wiem, czy to mój, czy przeciwnik. Chyba jednak przeciwnik. Ale przynajmniej teraz wiem, że takich faktycznie widać. To tyle, że troszkę gorzej. Zamotałem się. Skąd on się tu wziął? Uuu, to jakiś shotgun. Będę mógł zacząć zmieniać te punkty, w których się odradzam. Dobrze, że nie jestem sam, dzięki temu coś się dzieje. Nie jestem tak po prostu niszczony.
Została jedna minuta! Powtarzam, została jedna minuta!
Tylko mogę się rozeznać też w terenie. Nie wszystko jest na mnie. Stołówka? Przegraliśmy. Właściwie wszystko mi jedna, która mapa. O, widzę, że tutaj kolejne wyzwanie. Rozegraj w trybie wieloosobowym godzinę. Już jest blisko. O, drony. O, zdrowie i amunicja. Super. Trochę nieintuicyjny jest na razie dla mnie układ granat, broń palna. I się mylę, czego to używam. Wiedział, że tam jestem. Znał mapę lepiej. Jakiś granatnik. Dziwne pole. Super, chciałbym przejść. No niestety tak się ustawił, że muszę iść dookoła.
Znajdźka sieciowa. Ciekawe, jak wygląda. Udało się zniszczyć drona. Był lepszy. Muszę przyznać. Chociaż byłem w lepszej pozycji, bo był tyłem do mnie. Tylko celowanie. A, zniszczyła mnie wieżyczka. Zabiła mnie wieżyczka. Obiekt zniszczony. Wpadł na mnie. O, mogłem zaakceptować ożywienie, to jeszcze trzeba to akceptować. Niedobrze. Oj! Samobójstwo. I ponownie nie wybrałem nawet punktu odrodzenia, przecież to jest takie proste. Nikt mnie nie goni. Huh. Widzę, że nie ma tej staminy, jak miało to miejsce w poprzednich częściach. O, najbliżej mam do <laughs> rozegrania 2 godzin w trybie wieloosobowym. Nie było dużego wyboru, jeżeli chodzi o punkty odrodzenia. Chyba że tak jest tylko na samym początku.
Uwaga, odłamkowy!
No pięknie, sam go sobie wystraszyłem, wybierając złą broń. Ktoś postawił jakąś fajną tarczę. Nikt nie podniesie?
Trochę ich tu zamknęliśmy. O, plecy. O, za długo nie przeżyłem. Wyszedł z niezłą spluwą. No, jak widać, tutaj trochę ludzi jest. Także Team Deathmatch wciąż żyje.
Zaraz przeładuję.
Nieźle. Miałem dobrą pozycję. Wyzwanie zaliczone. Co to z tyłu? No i frakcja wygrywa. Runda wygrana, najwięcej punktów misji. Zdobądź jak najwięcej punktów aktywnie uczestnicząc w misjach. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, zostaw kciuka w górę. Linki do wszystkich moich filmów z tej serii znajdziesz w opisie poniżej. A jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć!